Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony LegioN. Zapraszam do oglądania następnego odcinka z serii Zagrajmy w Diablo 3 w trybie hardcore. Znajdujemy się w burzowych salach i mamy za zadanie wejść do krainy cieni poprzez terminus. Tego mniej więcej
To twój pechowy dzień.
udajemy się w kierunku tych krainy cieni. W tym odcinku mniej więcej, <laughs> przepraszam za mniej więcej, jakoś tak mi się ciągle mówi. Będę się starał zakończyć drugi akt już, pomału. Jak nie w tym, to już na pewno w najbliższym odcinku. To są burzowe sale, czy my na pewno dobrze idziemy? No chyba dobrze. No dobra, tu mamy wejść do krainy cienia, tu mamy elitę. No i dobra. Wbijamy sobie tu potworki, musimy znaleźć krainę cieni. Tylko nie wiem, czy te burzowe sale jest na pewno dobry kierunek. No nic, na razie sobie przebiegniemy sobie tutaj. W celu troszeczkę podbicia expa. Bo jednak stwierdziłem, że chciałbym mieć tak jakoś 30 level wyżej po prostu. Nie zaszkodzi nam tutaj się przebiec. No dobra, ubijamy sobie pomału tutaj moby. Ogólnie tak. Na Beliala postanowiłem, że zmniejszę standardowo poziom trudności, żeby poszło z nim naprawdę bardzo szybko. Jakiego buildu używam w tym momencie? Posługuję się tymi młotkami na moc świętą, jako że mam tam w przedmiotach jakąś ilość obrażeń do mocy świętej, także będę używał tego. Oczywiście runka moc święta. Dodatkowo pchnięcie tarczą z runą strzaskana tarcza.
Mam w sobie za mało gniewu.
Tak samo to jest wszystkie. Głównie moje umiejętności składają się pod moc świętą.
Potrzeba mi więcej gniewu.
Być może w przyszłości jakoś już zmienię ten żywioł. Chyba albo zostanę, może przy mocy świętej. No jeszcze zobaczę, muszę to zdecydować.
Ale na pewno jakoś to będzie pod kierunek, albo ewentualnie ogień, tak jak mam to na softcore. Albo tutaj jakoś pokombinuję z tą mocą świętą.
Niech spali się światło!
No i dobra, widzicie? Teraz mamy pół levela.
Jeszcze nie teraz.
Coś spore te burzowe sale są. No to już chyba byliśmy, tak. To jest terminus.
Na pewno jesteś pod wrażeniem. Byłaś kiedyś w równie imponującym miejscu.
Tak, widzicie, cofnęli, mieliśmy zadanie tutaj, już tutaj wszystko żeśmy przeszli w poprzednim odcinku.
Całe życie podróżowałam.
Nie przeszkadza ci moje towarzystwo?
Dobra, dlatego troszeczkę mieliśmy taki mini wstęp poprzedniego odcinka, dobiliśmy sobie expa. No ale to nic, nic się nie stało.
Mówię, uczynili to, by zamknąć moje ciało. Musieli być bardzo skrzywdzeni.
Dobra, skończ. Troszeczkę zdobyliśmy sobie więcej tego doświadczenia. No, nie za bardzo pamiętałem dokładnie te wszystkie lokacje, szczerze mówiąc się poplątałem. Ale to mam nadzieję, że nikt za to nie będzie miał złego. Tam kilka minut dosłownie mieliśmy obsówki, że tak to ujmę.
Niczym pył na wietrze.
No dobra. I tutaj już mamy znaleźć ciało Zoltuna Kula.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Matko boska, ile tego tu jest. No i super. Pozwolę sobie nie bić tych gostków, tych małych, no tych cieni małych, bo one ciężko się je bije. Głupia ochronka mają, widzicie. Przez tą ochronkę nie mogłem ich zabić na strzała.
Niczym pył na wietrze.
No i dobra. Ogólnie troszeczkę mamy przedmiotów. Tak jak widzicie mamy, o, lepszy pierścionek. Na pewno się pierścionek przyda. Lepsze naramienniki. Tutaj nie, tutaj nie, tutaj nie. Także, o, ile ewentualnie tarcza? Nie, tarczę zostawimy. Ewentualnie mógłbym jeszcze spróbować builda na falangę. W przyszłości już oczywiście troszeczkę wybiegam. Dlaczego? Ona fajne buffy dostała, ta falanga, poczytajcie sobie.
Cierpliwości.
Na pewno będzie, no będą buildy na pewno po tą falangę. Będę się przymierzał pod tą umiejętność.
Nie jestem jeszcze gotowa.
Także jest ona warta polecenia. Ale to tak odbiegając od teraźniejszości. O.
Światłość niech będzie twą zgubą.
A na razie, widzicie, zbieramy sobie przedmioty. Tak, jesteśmy mniej więcej w połowie kampanii, bo zaraz skończymy drugi akt. Jesteśmy w połowie kampanii. No i tak mniej więcej trzeba się już przestawiać na jakiś żywioł pomału, prawda? No wiadomo, pełne buildy się osiąga w momencie, kiedy już się ten poziom osiągnie się 70.
Cierpliwości.
No ale, żeby mniej więcej i no, trzeba, no, nie mogę dobrać tego słowa.
Twój pechowy dzień.
Wraz z progresem gry, nie wiem, jak to ująć, po prostu chodzi mi o to, że budować postać tak, żeby ona bez problemu dawała sobie radę na jak najwyższym poziomie trudności w momencie, jak przechodzimy grę. No, dobra, no nieważne.
Jeszcze nie teraz.
W każdym razie budujemy na razie postać typowo pod obrażenia, ale nie zapominając o tym, żeby nasza postać nie miała ubytków z HP.
Pojednaj się z bogami.
To znaczy, jeżeli zauważymy, że podczas gry na hardkorze nasza postać
Nie jestem jeszcze gotowa.
praktycznie w każdej walce traci życie, tyle tego życia, żeby łykać pota, nie? Ja na przykład mamy cooldown na pota, a musimy go dalej wypić, to to już jest wtedy problem. Dlatego warto by być na takim etapie, żeby jednocześnie panować nad życiem, żeby go nie tracić praktycznie nic. Tak jak ja tutaj widzicie tracę, tylko że krzyżowiec, o, odpalę sobie umiejętność, o. Umiejętność żelazna skóra i to praktycznie życie mi nie spada. Dobra, mamy to ciało Zoltuna Kula, jednocześnie...
Mi.
Kul wyśmiewa każdy mój krok.
Dobra. Na czym skończyłem? Aha, mamy krytykę. Dobra, pozwólcie, że sobie tylko spojrzę tutaj na umiejętności. No, konika na pewno zostawiam. Zamaszysty atak, to też nic. I pieśń niebios pod moc świętą. Dobrze, zostawimy sobie tą moc świętą. Na razie zmienimy. Żelazna skóra, wydłuża czas. Dobra, na razie to zostawimy. No tak, także musi występować taki bilans między postacią. Jeżeli widzicie, że HP spada, zniżacie poziom trudności, ewentualnie rezygnujecie z
Mam ciało.
trochę z DPS-u na rzecz wytrzymałości. No jako że mi tutaj krzyżówką nie gra się dość dobrze. Dobra, mamy tutaj wejście do Zoltuna Kula. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych problemów, dlatego zmieniłem na tą pieśń niebios, bo będziemy tutaj się bardziej trzymać z dystansu. No dobra.
Teraz pora ukończyć.
Anulujemy sobie to.
Aha, i to byłoby... Przepraszam bardzo, tyle. Staramy się unikać jego sufitów. No i tak, to byłaby walka z...
Na krucjacie nie możesz przesadzać z bagażem.
Zostały zerwane.
To by była walka z kulem.
Wygląda na to, że w końcu zaczęli mnie szukać.
<laughs> Dobrze. Chciałbym podnieść ten klejnocik, ale niestety mam tylko jedno miejsce, także tego się pozbędę. Na rzecz... Nie tego. O, tego. No i okej. Tutaj mamy krótką pokazówkę, animację, przerywnik, no jak to kto nazywa.
Kamień znajduje się teraz.
No i co, udajemy się z powrotem do obozu, gdyż będziemy zmierzać w stronę Beliala, bossa drugiego aktu.
Wracam do miasta.
Bo rozmawiam sobie jeszcze z Adrią.
Uwięzimy duszę Beliala i Azmodana. Wtedy...
No i dobra, ostatnie decydujące rozmowy. Tutaj zanim podbiegnę za nimi, sprzedam, bo już nie ma miejsca.
Panie, nie do wiary, co ludzie wyrzucają do śmieci. Chcesz coś z tego kupić?
No i dobra, jako że nie widziałem nic za bardzo lepszego tego, co mam, po prostu sprzedam wszystko po kolei. To nie ma nic, nie ma nic, nie ma nic. No i super, dobra.
Nie mogę tego zrobić.
Jeszcze klejnociki, ewentualnie to i to. No cóż, może będzie handlarz miał coś lepszego. A ja rozumiem, Jezu, ja mam wieszczkę. Aha, ja mam wieszczkę. No tak. Mógłbym ewentualnie te budki kupić. One mają statystyki lepsze, ale nie wiem, czy mi wejdą dwa gniazda. A kupimy, bo co szkodzi. Kasy troszeczkę mam, także nie będziemy żałować po prostu. No i zobaczymy, czy wieszczka nam... No tak, na kilka prób starczy, zamiast tej regeneracji, tak, wejdą gniazda. Zobaczcie, tylko dwa bonusy, jakie mamy. <laughs> Gniazda 1, gniazda 2, dziękuję bardzo. No i co, dzięki temu mamy lepsze spodenki. Ale 200 tysięcy już za wyjęcie klejnocików już się płaci. No i dobra. Oczywiście, jeżeli nie macie tyle pieniędzy, to nie warto tak zmieniać takich spodni. Ja, że troszeczkę hajsu mam, to mogę sobie pozwolić na takie zmiany. <clears throat> No i cóż, schodzimy na dół za Adrią i Leą.
Belial rozpoczął atak na miasto. Szybko, Ashera jest już w kanałach.
No i dobra.
Szybciej, będziemy was chronić.
I tutaj będziemy musieli tych...
Belial rozpoczął rzeź.
Kiedy z nieba żelaz... Widziałam ludzi chowających się pod wozami.
Dobra, teraz tych gości trzeba będzie...
Prowadź ich do kanału.
Nie możemy narażać życia dla bohaterskich wygłupów.
Dobra.
Musimy szybko...
Chodźcie tutaj, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Czyj gniew na nas spadł? Czyj gniew na nas spadł?
Uwaga.
O, no i dobra, zbierzemy wszystkich od razu i tak. No chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dostaliście turbokopa. Zapraszam. No i super. Może się uda wszystkich nawet zebrać. Dobra, mamy wóz, następny. Dajemy się na dół otwierać, otwierać, otwierać. Tu szkoda czasu. Omijamy. Wow, wow, wow. Widzicie, jakiego przyspieszenia ci ludzie dostają, jak używam konia?
Czyli gniew na nas spadł?
No, jeszcze tutaj kilka się zostało. A tutaj nie warto tych bić, oni takich nie zabiją. No zbieramy, zbieramy. No, ostatni. Chodź, chodźcie, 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 chodźcie.
Uważaj!
No.
Trzymaj ludzi z dala od...
Szybko, do bram! Nie mamy czasu do stracenia.
No, dawać hajsy, dawać, dawać. Tu jest jeszcze jeden. Chodź tu. No i super. Biegniemy w takim razie już do królewskiego pałacu, gdzie czeka nas walka.
Twojej mocy, tak jak cię uczyłam.
No, używaj tej mocy. Super, bardzo dobrze. Wchodzimy sobie zatem do pałacu. Rozbijamy strażników. Nie sprawiają oni większego problemu. Przedzieramy się. Bach, bach. I tutaj będziemy mieli krótką walkę z... Spalić gościa. Krytyki po 30 tysięcy. Całkiem nieźle, prawda? No i co, dobra. Co my tu mamy? Jakąś witalność samą. Aha, czyli tutaj nic już nie ma. No i dobra, przedzieramy się dalej przez wrogów. Przez węże, które praktycznie nic nie robią. Na końcu mamy standardową elitę tutaj. Chyba używam wszystkich po prostu skilli.
Czuję się taka słaba.
No i dobra, w tym momencie mamy już wejście do Beliala.
Teraz wszystko jest w twoich rękach. Ja muszę tu zostać i opiekować się Leo.
No dobrze, czy ja tutaj dostanę checkpointa? No niestety nie, dobra. Także w tym momencie robimy szybkiego flasha. Spotkamy się za chwilę. Zmienię sobie poziom na ekspert. Dlaczego ja tak robię?
Po prostu nie chcę żadnych najmniejszych komplikacji. Nie będę żałował tego expa, także, bo to tego exp, tego Beliala, drop. Na razie drop nie jest, na razie nic nie ma z tego Beliala teraz, na czym by mi zależało, także bez problemu mogę sobie zmniejszyć na ten poziom mniejszy. No okej, ciągle widzimy się za chwilkę. Okej, jesteśmy z powrotem. Ja na poziomie trudności ekspert. I cóż, wchodzimy zmierzyć się z Belialem.
Chwała niech będzie Bogom!
Przełączymy sobie te krótkie jego pogadanki. O, i od razu dostaliśmy w level. Jak widzicie, wszystko jest totalnie na strzała, dlatego na tym mi właśnie zależało, żeby tą finałową walkę przejść praktycznie z zamkniętymi oczami. No i spoko.
Nie dam się pokonać.
Proszę bardzo, Belial nam schodzi. Zaatakujemy go naszymi błyskawicami.
Trzeba mi więcej gniewu.
A karata sobie zostawię na... O, proszę bardzo.
Odrzucam tę żałosną iluzję. Patrz na prawdziwego władcę piekieł!
No, rzeczywiście. No i co my tu mamy? Fiu, fiu! Belial nam się pojawiał. Pojawił, oczywiście. No matko, nie, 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 nie. Ja się nie dam uderzyć.
Mam w sobie za mało gniewu. Za mało gniewu.
No, uwaga. Pamiętam kiedyś jak... Dobra, kończymy go. W podstawce za swojego czasu był bardzo trudnym bossem. <laughs> Ludzie pisali, raz czytałem na forach, jak go pokonać, jak... O, proszę, mamy legendarną. Miecz dwuręczny. No, proszę. Czyżbyśmy na trzeci akt mieli jeszcze lepszą broń? O, to byłoby super. Proszę bardzo. Mamy Zerwi Kaptur. O, on nie ma ani siły, ani gniazda. Także niestety pójdzie na siereczkę. A zobaczcie, ma praktycznie 10 leveli więcej, 9, no. Także jest to broń do odrzucenia. Gdyby tu było 200 siły, zastanowiłbym się. Ale niestety, tu nie mam po prostu jak tutaj zrobić.
Oczywiście mógłbym to zostawić i poczekać, aż wejdą nam te przedmioty, które pozwolą wsadzać gniazdo. O, tutaj mam lepszą zbroję. Także kilka przedmiotów nowych jest. Nie powiem, że nie.
Leo, prędko! Zamknij duszę Beliala w kamieniu! To ironia losu, że ktoś tak szalony jak Zoltun Kulle odegrał tak wielką rolę w naszym...
No dobra. Skończyliśmy. No i dobra, cofamy się do miasta, zrobimy ostatnie zakupki.
Wracam do miasta.
Znaczy zakup. <laughs> Zmienimy ekwipunek po prostu. Co my tu mamy? Moglibyśmy tutaj zrobić trzy gniazda. Trzy gniazda, trzy gniazda. Zrobimy bardzo chętnie. Zamiast dwóch pomieszamy. No mamy tylko dwie próby niestety. A, dwa gniazda. I ostatnia próba. Gniazda 1. No nic, zawsze lepsze to niż nic. Wyjmiemy sobie gniazdo z tego. Z tej broni, zbroi. I cóż, będziemy wkładać tutaj klejnociki. O, przepraszam. Tak, tu. Także co, nasza krzyżówka ma nową zbroję. Szkoda, że nie ma nowego miecza.
Nie do wiary, co ludzie wyrzucają na śmieci.
A może przerobię to.
Chcesz to kupić?
To nam starczy już na jeszcze jedną próbę. 13. Niestety chyba nie starczy. Tak jak pisałem. Mam tylko 7. No i dobra. Tak, tą siareczkę tu zostawimy tutaj. Klejnociki. Nie wiem, po co ja je zbieram, ale zostawiam. No i cóż, rozmawiam z Tyrelem.
Nie ma czasu na... Jesteś wojenny.
O, dostałem broń żółtą. Jakby tu włożyć gniazdo. Co wy na to? Spróbujemy. Ale chyba nie będę miał już jak zmienić. Chociaż nie, no to jest legendarne. I poza tym to ma 0,95. To jest troszeczkę szybsze. No nic, zamiast witalności spróbujemy, czy zamiast obrażeń? Co? Dał nam 160, 168, zamiast tej witalności sobie zmieszamy. Mamy jedną próbę, uwaga. <laughs> Dostaliśmy jeszcze więcej witalności, całe 200. Także niestety okazało się to porażką. A ja to po prostu wyrzucę.
Mogę wyruszać w zasadzie.
<clears throat> No i cóż, na tym etapie skończyliśmy nasz następny odcinek serii Zagrajmy w Diablo 3 na trybie hardcore. Skończyliśmy drugi akt. Teraz czekały nas przygody w akcie trzecim. No i cóż, dziękuję bardzo za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do oceny, do subskrypcji oraz do skomentowania tego odcinka, do subskrypcji kanału. Także cóż, dzięki jeszcze raz bardzo, trzymajcie się i widzimy się w następnym odcinku z Diablo 3. Na razie.